Cześć, a w tym odcinku wykonamy research na temat urządzenia wielofunkcyjnego H P Smart Tank sześćset siedemdziesiąt. W nagraniu poznasz szczegółowe informacje dotyczące właśnie tego sprzętu, porozmawiamy o aspektach technicznych, ciekawostkach, opiniach i innych bardzo ważnych elementach tego sprzętu. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tych wszystkich wiadomości, to pamiętaj o tym, aby obejrzeć to nagranie do samego końca, zostawić polubienie pod filmem i zasubskrybować ten kanał, by pozostać na bieżąco z moimi nagraniami, które publikuję na tym kanale. Super będzie również, jeżeli napiszesz w komentarzu swoje własne zdanie na temat tego urządzenia. A teraz przejdźmy już do szczegółów związanych z produktem H P Smart Tank sześćset siedemdziesiąt. Pierwsza, myślę, najistotniejsza kwestia, czyli cena tego produktu, bo jeżeli chodzi właśnie o to urządzenie, no to generalnie macie dość spory wybór co do sklepu, z którego dokonacie ewentualnego zakupu. Urządzenie bowiem dostępne jest w wielu różnych sklepach internetowych, jak i w sklepach stacjonarnych, a zatem istnieją dość spore możliwości, jeżeli chodzi właśnie o wybór sklepu. Natomiast co do wspomnianej wcześniej ceny, no to na ten moment oscyluje ona w okolicach około tysiąca dwustu do tysiąca trzystu złotych, mniej więcej w tych granicach powinniście znaleźć właśnie tą drukarkę, a zatem cenowo prezentuje się to naprawdę interesująco. Przejdźmy sobie zatem teraz do aspektów technicznych tego sprzętu, a standardowo myślę, że warto rozpocząć od samej technologii druku, ponieważ jeżeli chodzi o ten element, no to jest to urządzenie oferujące druk atramentowy kolorowy. Rozdzielczość druku w przypadku tego urządzenia oczywiście będzie inna w zależności od tego, czy drukujecie w czerni, czy w kolorze. Jeżeli chodzi o druk w czerni, no to jest to tysiąc dwieście na tysiąc dwieście D P I. Natomiast jeżeli chodzi o rozdzielczość druku w kolorze, no to wynosi ona cztery tysiące osiemset na tysiąc dwieście D P I. Kolejną bardzo istotną kwestią, o której myślę warto wspomnieć, jeżeli chodzi o drukarkę, no to jest to szybkość drukowania w zależności od tego, czy drukujecie właśnie w czerni, czy w kolorze. No i generalnie w czerni będzie to około dwanaście stron na minutę, a zatem dość niezły wynik. Natomiast jeżeli chodzi o druk w kolorze, no to jest to siedem stron na minutę, a zatem tak to się prezentuje co do kwestii szybkości. Teraz może przejdźmy sobie do opcji skanowania, bo zwyczajnie możliwość skanowania jest dostępna również i w tym urządzeniu. Co do typu skanera, jest to skaner typu C I S o rozdzielczości optycznej skanera wynoszącej tysiąc dwieście na tysiąc dwieście D P I. Natomiast co do maksymalnego formatu skanowania, no to wynosi on około dwieście szesnaście na dwieście dziewięćdziesiąt siedem milimetrów.
Co do dodatkowych informacji na temat urządzenia wielofunkcyjnego H P Smart Tank sześćset siedemdziesiąt, to przede wszystkim należy zdawać sobie sprawę z tego, że sprzęt ten wyposażony został w szereg bardzo przydatnych technologii, które mogą okazać się niezbędne przyszłemu użytkownikowi takiego sprzętu. Mowa tutaj przede wszystkim o technologiach takich jak Wi-Fi czy Bluetooth, które rzeczywiście ułatwiają różnego rodzaju komunikację. Swoją drogą generalnie uważam, że Wi-Fi w drukarce to w dzisiejszych czasach oczywiście podstawa takiego sprzętu, a zatem miejcie to również na uwadze. A skoro jesteśmy przy sprawach komunikacji, no to trzeba też wspomnieć o typu złączy, w które wyposażony został sprzęt, a jest to przede wszystkim złącze U S B, z którego jak najbardziej można korzystać. Z pozostałych wiadomości warto też wiedzieć o tym, że maksymalnym formatem druku w przypadku tego urządzenia jest format A cztery, co po niektórym przydadzą się również wiadomości dotyczące chociażby podajnika papieru, którego pojemność wynosi sto pięćdziesiąt arkuszy, natomiast taca odbiorcza w przypadku tego urządzenia ma trzydzieści arkuszy. Powinno to, myślę, okazać się wystarczające do chociażby takiego domowego użytku, czy w przypadku mniejszego biura. Drukarka posiada również odpowiedni wyświetlacz, który ma za zadanie ułatwić korzystanie z takiego sprzętu. Niektórzy również zapewne zastanawiają się, jakie parametry fizyczne ma ten sprzęt. No i tutaj przede wszystkim warto wskazać informacje na temat wysokości, szerokości, głębokości i wagi. A drukarka ma odpowiednio sto dziewięćdziesiąt dziewięć milimetrów wysokości, czterysta dwadzieścia osiem milimetrów szerokości, około czterysta czterdzieści jeden milimetrów głębokości i waży zaledwie sześć przecinek cztery kilograma. Może teraz omówmy sobie jeszcze opinię na temat urządzenia wielofunkcyjnego H P Smart Tank sześćset siedemdziesiąt, a w internecie jest ich dość sporo, między innymi pewnie z tego względu, że jest to sprzęt naprawdę popularny, a urządzenie chwalone jest między innymi za bardzo stylowy design, jak i również za przystępną cenę, bardzo dobrą jakość druku i prędkość drukowania. Do tego wspomina się również o bardzo łatwej konfiguracji takiego sprzętu, a zatem trzeba przyznać, że zapowiada się to niezmiernie ciekawie, jeżeli chodzi o urządzenie H P Smart Tank sześćset siedemdziesiąt. A zatem to by było wszystko co do tego urządzenia. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jakie są wasze spostrzeżenia w tym temacie. Ja przypominam jeszcze tylko, że link do tego produktu znajdziesz w opisie mojego filmu. Umieszczę go tam, gdybyś chciał znaleźć jeszcze więcej szczegółów na jego temat. A póki co trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.